Przyrodyjka. Dziś o niezwykłym ujęciu wilka historyjka. Miałem takie marzenie. Od dwóch lat marzyło mi się, by sfilmować wilka, który kąpie się w wodzie, wstaje i otrzepuje się z tej wody tak, by wszystkie krople było widać. Ale jak to zrobić? Do tego potrzebne jest ustawienie kamery idealnie pod słońce, tak żeby wilk był dokładnie w linii prostej pomiędzy kamerą i słońcem. No i jeszcze musi chcieć się wykąpać, musi być jasno, musi się otrzepać, no jest to prawie że nie do zrealizowania. Zastosowałem swój tajny środek przenoszenia kamery. Makietę czołgu, która była dodatkowo doskonale zamaskowana, obłożona liśćmi, korą drzew, przyklejonymi nawet małymi grzybkami. Ten czołg mógł przejechać przez różne przeszkody wprost do kałuży. A tam wieżyczka się obracała lewo, prawo, góra, dół. Mogłem dokładnie skadrować pod słońce. Co więcej, w czasie oczekiwania, gdy słońce powoli przechodziło nad horyzontem, mogłem cały czas poruszać kamerą, tak by było idealnie właśnie pod promienie słoneczne, a jednocześnie nie musiałem podchodzić do kamery i nie zostawiać tam swoich śladów zapachowych. W lesie zrobiło się zupełnie cicho. A już wiem, że gdy się robi w lesie zupełnie cicho, znaczy to, że nadchodzi wilk. I to nie byle jaki wilk. Przyszedł sam basior, wielki, potężny wilk, ale nie mogłem jeszcze wyłączyć kamery, ponieważ musiałem zaczekać, aż zacznie pić wodę. W tej chwili, kiedy wilk się rozejrzy i zaczyna pić wodę, to chłeptanie troszkę zagłusza mu inne dźwięki. I wtedy można bez obawy spłoszenia wilka włączyć kamerę. Włączyłem kamerę, patrzę w monitorku, tak jest, pije wodę, pije, jest gorąco, no ale to może się położy. Po chwili położył się. To jest wilczy zwyczaj. Chłodzenie brzucha w chłodnej wodzie i picie wody. No teraz jeszcze trzeba, żeby wstał i trzymam kciuki, żeby tak wstał i się otrzepał z tej wody. No i wreszcie udało się. Tak jak przypuszczałem. Wstał, przeciągnął się nieco, ale przede wszystkim otrzepał się tak od karku do samego ogona. Pył wodny, pojedyncze kropelki rozprysły się w powietrze i przez to, że słońce przez nie świeciło, było widać każdą z nich. W ten sposób udało mi się zrealizować moje marzenie. Podpatrujcie przyrodę, znajdziecie przygodę.
Opowiadał Marcin Kostrzyński.